Bonding jest metodą, która w minimalnie inwazyjny sposób pomaga poprawić estetykę zębów pacjenta. Polega ona na naniesieniu cienkiej warstwy kompozytu na powierzchnię wargową zębów. Nie wymaga szlifowania, tylko wystarczy schropowacić tak naprawdę szkliwo zębów i nałożyć materiał łączący. Wskazaniem do bondingu będą drobne defekty, takie jak na przykład uszczerbienia, przebarwienia lub gdy na przykład chcemy zmienić odrobinę kształt zębów pacjenta, czy na przykład zamknąć diastemę, na przykład po leczeniu ortodontycznym. Natomiast przeciwwskazaniami do takiego zabiegu będą na przykład już rozległe uszkodzenia struktury zębów, takie, które na przykład już bardziej byśmy zakwalifikowali pod korony protetyczne czy licówki. Takie sytuacje na przykład jak rozległa wada zgryzu, czy na przykład bruksizm, choroby przyzębia lub aktywna niewyleczona próchnica, no, najpierw będą wymagały wstępnego leczenia stomatologicznego.